Witajcie kochani, z tej strony Małgorzata Kalyciok. Zapraszam Was dzisiaj do czwartego już filmiku dotyczącego E F T, czyli metody uwalniania emocji. Dzisiaj Wam opowiem o systemie meridianowym, o punktach akupunkturowych, dokładnie tych, których używamy podczas procedury nowej, ale też tej jakby dodatkowy jeszcze punkt gamę. Więc skąd to się w ogóle wzięło i, i dlaczego właśnie tak, tak to robimy, a nie inaczej. Więc na pewno Wam znane jest pojęcie akupunktury, które zostało już około pięć tysięcy lat temu odkryte przez, przez Chińczyków i jest to stały element, najważniejszy element medycyny chińskiej. Zostały opracowane punkty na meridianach, a meridiany to kanały energetyczne w naszym ciele, które płyną, płyną sobie w takich cienkich liniach i, i są właściwie siecią nerwów skórnych, które są niezależne od, od autonomicznego układu nerwowego. Przypuszcza się, że meridiany tworzą włókna kolagenowe tkanki łącznej. Jest ich głów-, tych głównych jest ich dwanaście i dwa są w osi centralnej z przodu i zarządzające z tyłu. I właśnie w tych meridianach znajdują się punkty akupunkturowe, które zostały opisane, wypunktowane, dokładnie przebadane, jak działają. I jak to się ma z E F T? A więc prekursorem E F T jest psycholog, psychoterapeuta doktor Roger Callahan, który w swojej pracy terapeutycznej wdrożył właśnie stymulowanie punktów akupunkturowych, ponieważ się fascynował akupunkturą i postanowił połączyć te dwie metody. Okazało się, że ze znakomitym właśnie wynikiem. Rewelacyjne efekty uzyskiwał, dużo szybciej osoby dochodziły do równowagi i się leczyły. Opukiwane były różne algorytmy punktowe na różne choroby i schorzenia i jego metoda nazwał ją T F T. Jego uczniem był Gary Craig, który już jest twórcą tej nowej metody, którą ja stosuję. I on też bardzo zafascynowany metodą właśnie T F T, szukał możliwości sprecyzowania i uproszczenia jej i stworzył, właściwie ograniczył algorytmy, stworzył jeden algorytm dla wszystkich problemów właściwie, które możemy opukiwać. Co nam daje wiele możliwości i właśnie pracy samodzielnej, I uproszczył po prostu, uprościł mocno cały proces. Teraz przejdziemy do już omówienia poszczególnych punktów. Więc przy E F T, jak już wspominałam, jest tak zwane ustawienie, gdzie formujemy, doprecyzujemy problem z tym całym też wkładem już emocji, opartym na właśnie miłości własnej, akceptacji. Jest tak zwany punkt karate. Jeżeli sobie w pół zgniecie dłoń, powstaje taki dziubek tutaj, o. I to właśnie jest ten punkt, który stymulujemy. Ale są też teorie, które mówią, że ten punkt jest dalej. Ja jestem fanką całościowego opukiwania, bo tutaj można, no po prostu <laughs> trenerzy się między sobą kłócą, który to dokładnie jest punkt i tak nie zostało to do końca określone, a więc najlepiej jest opukiwać sobie całą tutaj przestrzeń, wtedy mamy pewność, że na pewno trafiliśmy w dobry punkt. Ten punkt karate jest odpowiedzialny, jest powiązany z meridianem jelita cienkie, jelita cienkiego. Zakłócony przepływ energii w tym rejonie może mieć, objawiać się poczuciem rozdarcia, niemożności podjęcia decyzji, brakiem odwagi, brakiem zdecydowania się właśnie, związany też również z traumami, smutkiem. I, i takie po prostu jakby ruszenie z miejsca w stronę, w którym, w którą chcemy iść w życiu. Następnie punkt jest to punkt pomiędzy brwiami, tam gdzie się zaczynają nasze brewki i powiązany jest z pęcherzem moczowym. Z pęcherzem moczowym i tutaj są takie emocje jak strach, niepokój, przewracanie tam równowagi, to, to lepszy, lepsza cierpliwość i poczucie, poczucie bezpieczeństwa, związane jest z emocjami napięcia, frustracją, ze strachem, nerwowością. Trzeci punkt to jest punkt zaraz przy skroni, między tutaj skronią a okiem, jak się kończy nam kość. I tu jest ten punkt powiązany z pęcherzykiem, pęcherzykiem żółciowym. Pomaga w rozładowaniu złości, wściekłość, po prostu poczucie urazy, bezradność, lęk i także poprawia jasność myślenia. Następnie punkt to jest punkt pod okiem, tam gdzie kończy nam się również kość i ten oczodoł taki miękki.
Powiązany jest z meridianem żołądka. Tutaj, jeżeli chodzi o emocje, to możemy sobie transformować emocje lęku, strachu, fobii, zamartwianie się, zgorzkniałość, zniesmaczenie życiowe, kiedy wydarzyło się coś nieprzyjemnego w naszym życiu, czyli udrażnia po prostu przepływy związane z tymi emocjami. Następnie punkt piąty to jest punkt, pomiędzy, punkt zaraz pod nosem, pomiędzy ustami a nosem. Tu jest meridian zarządzający, powiązany z meridianem zarządzającym. Transformuje takie, takie emocje jak żal, strach, porażka, kiedy się boimy wyjść do ludzi, mamy pewien ciężar zobowiązań, czujemy bezsilność, działania wbrew sobie, w poczuciu braku uczciwości wobec siebie i innych. Zdrowy przepływ w tym meridianie, w tym punkcie zarządza objawianiem się, objawia się właściwie tak, że czujemy się wspierani przez życie, czyli to niezwykle ważny aspekt w naszym życiu. Siódmy punkt, czyli to jest punkt pomiędzy, pod ustami, związany jest z meridianem nerek. Przepraszam, tu jest punkt centralny. Punkt centralny pod ustami. I stymulowanie tego punktu pomaga nam w niepewności, w nieśmiałości, wstydzie, poczucie winy, też poprawia naszą jakość myślenia i poprawia poczucie bezpieczeństwa, czyli związany jest głównie z poczuciem bezpieczeństwa i równowagi w naszym życiu. No i właśnie tutaj ten punkt siódmy. Punkt zaraz znajduje się, gdzie podstawa, w zagłębieniu podstawy szyi, dwa i pół centymetra w dół i w boki dwa i pół centymetra, czyli zaraz pod kością obojczykową. Tutaj możemy sobie uwalniać stres, działania, które są wbrew nas, transformuje strach przed bycie samemu, wstyd, fobię, paranoję, lekkomyślność. Następnie punkt ósmy, czyli to jest punkt pod ramieniem, mniej więcej na wysokości stanika, wysokości sutka i związany z meridianem śledziony. Z takimi emocjami tutaj możemy pracować jak złość, zazdrość, wyobcowanie, brak nadziei, brakiem poczucia bezpieczeństwa również, niska samoocena, I zrównoważony przepływ w tym rejonie, czyli w meridianie śledziony, sprawia, że dostrzegamy radość w życiu. Następnie punkt dziewiąty to jest czubek głowy na, równo z naszymi uszami, na wysokości uszu. Jest to najwyższy punkt na naszej głowie. Nazywany jest punktem spotkań setek. I to jest jakby połączenie, spotykają się wszystkie meridiany w tym właśnie miejscu i związane jest z takimi emocjami jak samokrytyka, brak koncentracji, brakiem konstruktywnego myślenia. Transformuje właściwie emocje, które są związane z tymi, z tymi naszymi problemami. Też mm, pozwala nam znaleźć nowe rozwiązanie. Wtedy, kiedy jest jaśniejszy umysł, się po prostu nam wszystko lepiej klaruje i widzimy więcej. Tak, więc omówiłam Wam główne te punkty, które są na naszym ciele, które opukujemy. Jeszcze jest punkt gamma, który związany jest z potrójnym ogrzewaczem, który nie należy do podstawowej procedury, ale jest jej jakby wzbogaceniem. Więc jak widzicie sami, to nie jest naprawdę trudno się nauczyć tych punktów. Wystarczy kilka rundek i już pamiętamy dokładnie, gdzie one się znajdują. Tak jak wspominałam z ostatnich filmach, opukiwanie czy masowanie tych punktów to jest po prostu pobudzanie, tworzy falę wibracyjną i pobudzanie punktów, kiedy jest tam zaburzenie, jest tam blokada, powoduje naturalny przepływ i wraca się do równowagi. Te punkty oczywiście, całe E F T można stosować również u dzieci, jak najbardziej opukując już od najmłodszych lat. Można ich je uczyć, jak już są starsze, jak młodsze, to można samemu masować dziecko i naprawdę pięknie uwalnia emocje, uspokaja. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia.